Siemano, tutaj ja. No. Dobry piesek i dzisiaj chcę sobie pogadać o tym gównie, co jest na internecie, o tych kurwa ćwiczeniach, tym wszystkim. Nie wierzcie im. To jest może, może dobrze, że promują zdrowy tryb życia, nie siedzenie przed komputerem. Takie vlogi będę prowadzić z moim pieskiem, ale wkurwia mnie niesamowicie, jak ktoś, o Jezusia, jak ktoś wstawia zdjęcie w dwa tygodnie albo w miesiąc, six pack czy ćwiczenia, pokazuje swoje zdjęcie, nie wiem, w celu udowodnienia, że ten, nie wiem, że ten, nie wiem, że te ćwiczenie, czy zbiór ćwiczeń działa, ten plan treningowy, gdzie widziałem przykładowo ten y, Saker, Saker, dobrze mówię, z ekipy W K wstawiał, czy kto inny wstawia swoje zdjęcie, czy też z zagranicznych youtuberów, a wstawiają zdjęcie, jak nie wiem, ćwiczą po siedem lat i nie wiem, i, i taki, taki, taka osoba, która chyba, nie wiem, no, nie ma styczności, kmini sobie, że w chwilę wjebie taką formę, co śmieszy mnie okropnie, ponieważ może aż tak po mnie nie widać, ale też mam lekki staż z ćwiczeniami, z tym wszystkim, więc takie rzeczy śmieszą mnie. No, nie wierzcie w to, to jest kłamstwo, no. Co ja mogę powiedzieć? Tylko, patrzcie, jak ciągnie, tak. Takie plany treningowe są też często spersolizowane, spers-, oj, wiecie, o co chodzi, takie no, spersolizowane, nie, nie, nie mogę tego wymówić, sorry. <laughs> Zobaczcie, zestresowałem się i tyle. I co mogę powiedzieć? Tu wchodzimy sobie do Saskiego. Co mogę powiedzieć? No, generalnie nie załamujcie się, jak nie będzie efektów po dwóch dniach, czy po trzech, czy po dwóch tygodniach, bo prawda jest taka, że prawdziwe efekty przychodzą po paru latach, a nie po miesiącu, gdzie spalisz kurwa tkankę tłuszczową, wrzeźbisz lekko mięśnie i, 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 i kurwa latasz już po mieście, udając kurwa kota. No takie sprawy, więc no to byłoby na tyle. Nic do was nie mam z ekipy W K, wariaty, czy też z innych kurwa, z, z innych z innych kanałów zagranicznych, czy też polskich, którzy właśnie takie plany treningowe udostępniają, stawiając swoje zdjęcie zakłamane, ponieważ takiej sylwetki w takim krótkim czasie nie uzyskasz na bank. No, ponieważ promuję, tak jak mówię, ten zdrowy tryb życia. To chyba było na tyle w tym odcinku. Widzimy się w kolejnym. Oczywiście będzie vlog z moim pieskiem. Możliwe, że po południu, bo mi się kurde strasznie nudzi, nie mam co robić. Pracy nie ma, nic nie ma, bo zamykane. O, i śnieg pada, nie wiem, czy widzicie.
Nie, coś widać. No kurde, śnieg, koniec marca, tu śnieg. No to jest coś. No takie vlogasy będą co jakiś czas, vlogasy. <laughs> Do bani siadą. Ale mówię, no generalnie nie przejmujcie się, ćwiczcie ile się da i, i tyle. I, i nie patrzcie, że po dwóch miesiącach nie ma efektu, bo mówię, no, bo to bez sensu, tak? Widzicie, kurde, tego Big Mike'a, tych innych, oni na sterydach chwilę teść, to przecież chwila i wielki jesteś, taka prawda. Tylko też, żeby nie było, też trzeba umieć walić takie właśnie takie sterydy, bo nieumyślne to też właśnie takie jest, że promowanie realne, czyli takie prawdziwe, gdzie ktoś mówi, że wali te sterydy, a też gdzie nie mówisz, co nie? I to brechta. Już patrzcie. Już. Cie. Już chciałby zjeść tego psa, ale nie pozwalam. Za duży. On już jadł. Chodź, chodź, chodź. Tak, to się widzicie? No i to było na tyle. Siemano.